Witajcie kochani, z tej strony Tata Arczi, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozmontować cały materiał oto tego fotelika, żeby przygotować go do prania i jak go potem z powrotem zamontować, gdyż jest to bardzo dobrze zamontowany materiał, oczywiście jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dziecka. Fotelik firmy Cybex GB Platinium 0,18 kg, 11-funkcjowa, poziom wysokości tego fotelika, ale my nie o tym, my chcemy po prostu rozmontować materiał i dać go do prania, żeby wyczyścić fotelik. A więc zaczynamy. Pierwsze co, to wyciągamy sobie podstawkę, która jest dla niemowlaczka, którą potem możemy zdjąć i po prostu zostawić sam fotelik, gdyż dziecko jak rośnie, to później potrzebuje więcej miejsca, więc to już później nam nie będzie potrzebne. Ale w praniu jak najbardziej trzeba to wyprać, więc wkładeczkę ze styropianu wyciągamy i tu już mamy gotowy element do prania. Kolejne co zrobimy, to wyciągniemy sobie zagłówek oraz to, więc wyciągamy sobie to z pasów, tak jak tutaj. O, to nie jest wcale takie trudne. Wyciągamy przez te dwie dziurki. Już mamy gotowe i teraz pociągamy troszkę za to i ciągniemy tutaj z tyłu, żeby wyciągnąć. Tu są takie, ja może to troszkę zrobię tak, żeby było lepiej widać. Tu są takie dwa klipsy, jeden po tej stronie ściągamy i drugi jest po drugiej stronie, też go ściągamy. Już mamy luźny materiał, możemy sobie ściągnąć zagłówek z jednej strony, z drugiej strony. Kolejny materiał mamy już do prania. Teraz najważniejsza cała ta część, którą trzeba ściągnąć, a więc cały fotelik. No i najlepiej to pociągnąć z której strony. On jest na takich tutaj, w takich wyrwach wsadzony, więc go tutaj sobie wyciągamy, delikatnie szarpiąc. Tutaj jest to samo, w tym punkcie też pociągamy i on nam też tutaj wychodzi ładnie. No i tutaj już naokoło też wyciągamy aż do tego momentu, gdyż tu musimy już, muszę Wam obrócić. I teraz tak, przeciągamy sobie daszek i tu są też dwa klipsy po dwóch stronach, a więc otwieramy jeden klips, hop, drugi klips O, i pociągamy to do góry. I teraz tak, tutaj są też klipsy na to, które już mi się wcześniej odłączyły z tego materiału, gdyż pociągnąłem za to i też mi się odczepiło od tego, więc tu już mam odczepione. Odczepiam jeden klips, odczepiam środkowy, boczny i już tutaj mam luz. Ale to nie wszystko, gdyż tutaj w zagłówku, muszę zobaczyć tylko na kamerę, czy to dobrze widać. O! W zagłówku są tutaj przymocowane jeszcze narzepy z jednej i z drugiej strony i musimy ten rzep odkleić z jednej, jak i już mówiłem, z drugiej strony. Delikatnie, żeby się tam nic nie podziało. O! No i w sumie już sobie możemy to wyciągnąć z tej strony i mamy to, że tak powiem, gotowe. Wyciągamy przez pasy. Kolejny materiał mamy już do prania załatwiony. Tu musimy przeciągnąć też przez to, o, bo to jest razem z tym i możemy prać. Oczywiście jeszcze na ramienniki wyciągamy. Wszystko jest gotowe do prania. Możemy w środku sobie wyczyścić fotelik, jak i też wyczyścić ten daszek 50 plus UV. Także zaczynamy prać i po praniu złożymy sobie z powrotem fotelik. A więc jesteśmy już po praniu naszych materiałów z fotelika. Dziecko będzie miało teraz świeże i pachnące siedzisko podczas jazdy i zaczynamy od najważniejszego i chyba od najtrudniejszego elementu, czyli całej obudowy tego fotelika. A więc zaczynam sobie, ja przynajmniej tak robię, zaczynam sobie od dołu i tak jak mówiłem, są tutaj, w przybliżeniu Wam pokażę, są tutaj oto takie wyrwy wszędzie, żeby po prostu włożyć ten materiał tutaj wszędzie, żeby to wszystko fajnie się trzymało. No i zaczynam od dołu. Pierwsze co zrobię, to założę sobie pas, żeby go już tutaj mieć z głowy. Pas przełożony. Później zaczynam tutaj od tego środeczka. Po prostu sobie wpycham do środka te łączenie szycia. Bardzo fajnie to jest zrobione tak elastycznie, że to się wszystko fajnie tutaj wpycha. O, i mamy to już ładnie zrobione. No i zaczynamy sobie od przodu.
Wpychamy sobie materiał w te szczeliny, tak jak wcześniej Wam pokazywałem. Nie jest to nic trudnego. Na spokojnie, żeby to wszystko fajnie pasowało. Po tej stronie mamy do pewnego momentu, po tej stronie też mamy do pewnego momentu. Wszystko fajnie siedzi. Teraz sobie tutaj zawijamy przy tych niebieskich elementach od pasów bezpieczeństwa. Oczywiście od pasów bezpieczeństwa wtedy, gdy na przykład nie mamy bazy do fotelika Isofixa, to te niebieskie elementy są zaznaczone, aby przez nie zamontować pas fotela samochodu. Tutaj już nam się to udało i powoli wkładamy sobie kolejne centymetry materiału. Dotąd mamy zrobione. Druga strona. Mam nadzieję, że to wszystko na kamerze fajnie będzie widać. Nie jest to też zbyt skomplikowane, ale pierwszy raz jak chciałem fotelik wyprać, to troszkę się musiałem nagłówkować. Wszystko fajnie wchodzi i to już będzie tam potem za baldachimem. Teraz baldachim przenosimy na drugą stronę i tu już przechodzimy przez baldachim i mamy dociśnięte fajnie klipsem. Tak jak mówiłem wcześniej, on mi się wcześniej wypiął razem z daszkiem, ale teraz wpinam go sobie i jest zamocowany. Robimy to samo z drugiej strony. Przechodzimy przez baldachim, wciskamy sobie tutaj i klipsem montujemy. Teraz kolejny element to jest, trzeba przeciągnąć tutaj i przeciągnąć tu oraz schować tutaj pod styropian.
Materiał. No i tutaj już mamy klipsy, więc tutaj naciągamy i ładujemy w tutaj otwór jeden. Kolejny jest na środku. Dwa. I kolejny jest po drugiej stronie. To jest 3. Proszę bardzo. Mamy to już tu zamontowane. Teraz sobie obracamy fotelik. Wszystko fajnie siedzi, pasuje, tak jak to powinno być. Wciągamy sobie pasy na wierzch, bo one będą nam potrzebne. Teraz montujemy zagłówek oraz plecki, więc zaczynamy od tego, że o, tu mu się schowało, już teraz mam wszystko fajnie. I zaczynamy od tego, że w tym materiale głównym jeszcze z tyłu jest taki oto materiał wydłużony, wiesz, po prostu jak dajemy zagłówek góra-dół podczas tego, jak nasze dziecko rośnie, no to musi to też pracować i ten materiał musi być też tutaj wolny, żeby można było tą górę-dół robić. Dwa klipsy tutaj na tym szarym, jasnym materiale oraz na tym grafitowym też dwa, więc spinamy je razem. Raz, spinamy dwa. Teraz tak. Tutaj musimy to najpierw pochować zagłówek. Jedna strona, druga strona. Tak. I teraz musimy zrobić tak, żeby ten materiał, który tu jest grafitowy, on musi wejść pod spód, a tutaj ta szary jasny, musimy go dać między ten tutaj pręcik plastikowy, który nam po prostu robi tą góra-dół w zależności od wzrostu dziecka, jak rośnie. Czyli tu już mamy gotowe elegancko. Przekładamy pasy. Jeden pas. Elegancko. Drugi pas. Mamy. I teraz będziemy spajać baldachim z fotelikiem. Tutaj czasami się może też wypiąć któryś z tych pręcików, ale akurat po tej stronie tego nie ma, więc zapinamy sobie klipsem. No i jak już wcześniej w szczeliny dawaliśmy, tutaj też te szczeliny się znajdują i chowiemy ładnie baldachim w te szczeliny.
Z drugiej strony, jak widzicie, te pręty mi się tu odczepiły, więc muszę je teraz zamontować, a więc są tu takie klipsy, to nie jest trudne, wszystko bardzo fajnie, łatwo się montuje. Hop, kolejny, wszystko gra, jest na miejscu. Montujemy guziczek i zamykamy baldachim, łączymy go z fotelikiem, żeby wszystko było już tu fajnie zamknięte. Mamy zamknięte, jest elegancko, pasuje. I teraz montujemy naramienniki do fotelika. To jest troszkę ciężej, bo one są takie, tak powiem, na styk, ale nie ma z tym aż takiego problemu. Jeden i drugi mamy. Wszystko pięknie, ładnie leży. I jeszcze podstawka dla niemowlaka. Wkładamy styropian. Nawet jest strzałka, jak to zamontować poprawnie. Wkładamy hop, hop. Mamy tu. I fotelik mamy gotowy, wyprany na dalsze podróże z maluchem. Także pokazałem Wam w dzisiejszym odcinku, jak rozmontować i jak zamontować materiał z fotelika, żeby go wyprać. Nie jest to trudne, jest to troszkę czasochłonne, przeważnie przy tych właśnie tylnych zaczepach, tak jak pokazywałem, są tam te zaczepy z tego fotelika tu. Patrzę, czy są zamontowane też te zaczepy na rzepach, więc wszystko jest poprawnie założone, fotelik jest czyściutki, możemy dalej podróżować z dzieckiem. Jeżeli podobał Ci się filmik, to możesz zostawić komentarz, łapkę w górę bądź subskrypcję, z czego będę bardzo zadowolony i bardzo Ci za to dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tata Arczi, cześć.